Witam Was w dwudziestym drugim vlogmasie na moim kanale. Wczoraj, słuchajcie, nic się do Was nie odzywałam. Z racji tego, że szłam na nockę, w zasadzie nic takiego ciekawego u nas się nie działo, więc sobie to nagrywanie odpuściłam. Natomiast dzisiaj troszkę pogoda pokrzyżowała nam plany. Początkowo mieliśmy jechać na jarmark, natomiast odpuściliśmy jarmark, bo jesteśmy obydwoje po nockach, więc tak niekoniecznie nam się dwie godziny chciało w jedną stronę jechać. Natomiast jeszcze zobaczymy, jak z pogodą, bo właśnie zerkam przez okno. Chcieliśmy jechać do wioski świątecznej, natomiast miał padać śnieg, pada taki deszcz i jest dość nieprzyjemnie, także zobaczymy, jak to się wyklaruje. Może się ta pogoda zmieni, może przestanie padać i wtedy się wybierzemy, ale to zobaczymy już, już, już w dalszej części dnia. No jeśli nie, to zostaniemy w domu i pewnie te vlogi jakoś połączę. Wczoraj ozdobiliśmy też jeszcze jedno drzewko na dworze, tak, także może wieczorem uda mi się wyjść i pokazać Wam, jak to fajnie wszystko u nas wygląda. Zobaczcie, dopiero u nas padał deszcz, a już pada taki deszcz ze śniegiem, także słuchajcie, widzę, że troszkę tego śniegu zostaje, także może jest jakaś chociaż niewielka szansa na białe, na białe święta. Mam nadzieję, że, że się uda i troszkę nam tutaj dosypie w górach. Co tam jest? Auto? No dla Niuni nie chce wyjść? Pokaż. Wow! Fajne? I kalendarz z Ritualsa dzisiaj tu otwieramy. Wczoraj miałam bransoleteczkę. Tutaj mi się... Czekaj. O, i kolejna świeczka. Zobacz, czy ładnie pachnie. Ładnie? A, pięknie, jeszcze tato. I kalendarz od Kingi. Słuchajcie, wczoraj miałam od Kingi e, takie serum na końcówki włosów. E, także też fajna sprawa. Już czekaj, ale ciocia zakleiła, o Jezu. Czekaj, tato nam pomoże. O, teraz próbuj. A, a i co to mama jeszcze dostała? Jakiś chyba błyszczyk, tak? Błyszczyk do ust nawilżający i maskę do ust. Ale super, to mama sobie wieczorkiem zrobi taką maskę. Fajna? To nie dla Niuni, to dla mamy.
A dla Niuni jest am-am. No i słuchajcie, niestety nie idzie sobie naszej e, świątecznej wioski, bo jest dość zimno. Pada ten deszcz, więc zrezygnowaliśmy, bo obawiam się, że Adrianka może nam się rozchorować na same święta, a wolę, słuchajcie, nie ryzykować. Także jedziemy do naszych znajomych na jakąś szybką kawkę, pogadamy sobie, wypijemy, spędzimy fajnie czas, dziewczyny się pobawią. Także słuchajcie, też e, fajna, e, fajna niedzielka, takie fajne popołudnie nam się zapowiada. Dzień dobry w dwudziestym trzecim dniu Vlogmasu i zobaczcie, e, co nas z samego rana przywitało. Troszkę nam dobieliło, chociaż troszkę, bo po górach no jest bardzo fajnie. Także zapraszam Was na taki łączony vlog. Dodam jeszcze vlog z jutra. A my, słuchajcie, tymczasem uciekamy na szybkie zakupy, żeby jeszcze coś tam podokupywać, poogarniać, bo ja dzisiaj jeszcze lecę na nocunię, także zapraszam Was na kolejnego vlogmasa. Zakupy, słuchajcie, nam się udały. Kupiliśmy nawet takie świąteczne kubeczki w Pepco, także kawka już tutaj, słuchajcie, wleciała. I jak widzicie ten rozgardiaż z tyłu, no to jesteśmy właśnie w trakcie pieczenia ciasta, także trzymajcie kciuki, żeby poszło sprawnie. Czas na kalendarz adwentowy. Tak, za chwilkę niani otworzymy. Czekaj, mama pomoże. O. I co tam jest? I zobacz, do tego jest taki naszyjnik. Fajne? To jest bransoletka. Wow, jaki masz komp... Wow, jeszcze ubierz sobie ten, e, ten e, łańcuszek. Śliczny. Teraz mamy kalendarz. Co ta ciocia dzisiaj tam mamie włożyła? Co to jest?
Nie. Nie.
To nie dla Niuni, to dla mamy. Pokaż. Mogę zobaczyć? Aha. Niunia do końca musi otworzyć. O, wow. Zobacz, jakie piękne kolczyki. Wow, piękne. I jeszcze takie. Wow. Piękne.
I maseczka do twarzy. O Jezu, jak super. Ale dzisiaj super mama ma okienko, prawda? A ty jesteś zawiedziona, bo nie ma nic do jedzonka słodkiego. Aha, no to niedobrze. Ale te kolczyki, słuchajcie, są piękne. No, to są kolczyki. Mama sobie jutro na Wigilię ubierze, wiesz? Piękne, prawda? Niunia jak będzie większa, też będzie miała kolczyki. I teraz kalendarz z Ritualsa. Kotuś, otwieraj to okienko, które ostatnio otworzyłaś. O, uwaga. No, dawaj. O, dawaj. No, otwieraj. Nie da rady? Co to jest? To jest chyba jakiś... Już, słuchajcie, udało mi się przeczytać. Dzisiaj jest krem do ciała, także bardzo fajnie pachnie, też bardzo ładnie. Także jutro, słuchajcie, już ostatnie okienka, ale te kolczyki są takie piękne. Piękne są, prawda, Niuniu? Piękne. Jeszcze pokazać wczoraj, jakoś tak wypadło mi z głowy. Jeszcze jeden tutaj taki krzaczek przyozdobiliśmy z Dawidem, także no naprawdę u nas jest bardzo w tym roku kolorowo przed domem, ale fajnie, jest taki klimacik świąteczny, także ja idę, słuchajcie, jeszcze muszę się w Świętego Mikołaja troszkę pobawić, bo w tym roku Wigilia jest u cioci, także zaraz wam pokażę. Eee, już mam wszystkie właśnie, a nie pokażę wam, bo Dawid cofnął tyłem, e, ale mam właśnie cały bagażnik e, jakichś tam e, drobiazgów, prezentów e, i, i muszę zawieźć do cioci, także pędzę. Życzcie mi miłej nocuni. Dzień dobry, zaczynamy ostatni dzień Vlogmasa. Ja wróciłam z pracy e, i zabieramy się jeszcze na e, zakupy, ale zanim to jeszcze otworzę kalendarz adwentowy i dzisiaj widzę, że mam coś do kąpieli, pewnie jakiś musik, ale tutaj moja młoda dama już tutaj e, też chce zobaczyć. I jeszcze Niunia, kalendarz. O.
Ja, ja.
I jeszcze od niani, proszę kochanie, otwieraj. Aj, dobrze mama mówiła.
Ja.
Tak. Wow. Niam, niam, niam. Teraz od niani otwieramy.
Ja.
I ostatni już kalendarzyk. Otwieramy, chyba jakiś ciuszek jest, kochanie. Nie, nie jest am-am. Już masz am.
Ma.
Ty już masz am-am.
A, a.
Oj, jest jednak mam. Wow, zobacz! Czy to jest świąteczna piżama? Zobacz, jaka piżama świąteczna! Wow!
No, mam, mam.
Wow, ale ty, kochanie, tego nie będziesz jadła. To, to takie jest dla dużych dzieci. Wiesz, tutaj masz. Ale piżama jest super. Wow, zobacz. Wow.
To będziesz nosić?
Robienie paznokci! Odzywam się do Was w piątek po świętach. Słuchajcie, w święta nic nie nagrywałam, nawet nie dograłam końcówki e, vlogmasa, dlatego że dla mnie święta to taki rodzinny czas i ja raczej nie zerkam na telefon. No wiadomo, coś tam zerknę, odpiszę jak coś tam, ale e, no nie wyobrażam sobie gdzieś tam nagrywać e, i spędzać tego czasu w telefonie, dlatego też właśnie dopiero dzisiaj biorę się za montowanie tego ostatniego vlogmasa. Święta jak zawsze upłynęły nam pod taką aurą rodzinną, spędziliśmy czas z najbliższymi, e, także ten czas jak najbardziej e, rodzinny. Adrianka wybawiła się, także też bardzo fajnie. Ja pierwszy dzień spędziłam w pracy, ale ten czas też mi minął bardzo, e, bardzo przyjemnie, bardzo miło i <laughs> bardzo szybko przede wszystkim, e, a potem dołączyłam już do świętowania. E, także ja Wam bardzo chciałam podziękować za te dwadzieścia cztery vlogmasy, <laughs> nie licząc przerwy, jak pracowałam, ale bardzo Wam dziękuję i mam nadzieję, że widzimy się już w następnym, w następnym roku. Co do prezentów, to Mikołaj, słuchajcie, w tym roku był bardzo hojny, także, także bardzo akurat mój Mikołaj trafił w stu procentach, chyba Mikołaj wiedział, co chcę dostać, natomiast może pokażę Wam, co Adrianka jeszcze tak na szybko dostała, bo ona właśnie poszła spać, także może wykorzystam, także szybko wykorzystam ten czas, żeby Wam pokazać. Słuchajcie, tutaj polecajka, bo widziałam, że bardzo dużo osób polecało tego Albika. Także Adrianka jest zainteresowana, najbardziej zainteresowana jest muzyką. Akurat, my, znaczy Mikołaj akurat kupił um, tutaj Wesoła Nauka, ale wiem, że tych książeczek jest bardzo dużo, więc myślę, że gdzieś tam po kolei będziemy dokupywać te książeczki, jeśli faktycznie będzie um, się interesowała. Bo na razie, słuchajcie, najbardziej jest zainteresowana e, tutaj właśnie e, taką dżunglą. E, tutaj e, są różne elementy, ale co jest cały czas u nas w użytku, także Adrianka bardzo lubi się tym bawić. I jeszcze jedną rzeczą. I słuchajcie, jeszcze takim zestawem do sprzątania, nie wiem jak mam to nagrać w całej okazałości, ale to też bardzo fajny zestaw, też bardzo lubi się nim bawić. I słuchajcie, e, jeszcze taką zmywareczką, tu się wszystko naciska, klika, to się myje, także tym też jest zafascynowana. Słuchajcie, co jeszcze Adrianka dostała? Chciałabym Wam pokazać. O, Już idziemy dalej. Zobaczcie, dostała jeszcze takiego binga. Ona binga lubi, tak jak już kiedyś wspominałam. Takie piękne łóżeczko. Zobaczcie, uważam, że jest przepiękne. Tak chyba ręcznie robione. Tutaj taka kołderka, także tutaj Adrianka Bing sobie tutaj śpi. Dostała, słuchajcie, jeszcze takie nosidełko z lalą. Ta lala ma nocnik, buteleczkę, także lala, lala sika. Co to nasza Adrianka? Oj, tu właśnie znalazłam nocniczek do Lali. Dostała oczywiście jeszcze zestaw pucia. Tego pucia jeszcze nie mamy w mieście, także pucio już kilka razy był czytany. I do tego takie puzelki. Puzelkami też jest bardzo zainteresowana, już kilka razy układała. Także dziękuję bardzo Wam za te vlogmasy i widzimy się już w kolejnych odcinkach, a na pewno widzimy się za rok we vlogmasach. Do zobaczenia.